We vlogu między innymi rozpoczynamy przemianę kącika Marysi, pracuje, jemy pyszne jedzonko, idziemy się bawić na dworze, a na koniec wizyta u dentysty. Dzień dobry, witam Was serdecznie we vlogu. Dzisiaj ciekawy dzień, ponieważ będziemy em, robić tutaj Marysi kącik. Już część rzeczy zrobiliśmy. Natomiast wpuśćmy tu trochę światła. No dobra, to pokażę Wam, jak to wygląda. Mogę Wam pokazać filmik. Wczoraj mieliśmy filmik, robiliśmy ze współpracy i tutaj trochę rzeczy się nowych pojawiło. Dużo zabawek, które już Marysia powynosiła. No ale ta poduszka jest nowa. Pościel, ale jednak wybraliśmy tą z misiami. Generalnie dużo tutaj brakuje. Jest taka pusta przestrzeń. Ta półka, myśleliśmy, że dużo da na książki, ale niestety nadal to nie jest to. Zamówiliśmy taką naklejkę, już przyszła do nas. Zamówiliśmy też warkocz na łóżko, żeby opatulić trochę. I plakat na ścianę. Jeszcze nie wiem, czy będziemy go na pewno wieszać. Więc sobie dzisiaj to wszystko zrobimy. Zobaczycie taką przemianę tego kąciku. Myślę, że będzie to dobrze widoczne. Bo teraz jest tak pusto. A, i jeszcze pokażę Wam przed, przed, przed zamontowaniem półki, jak to wygląda. Żeby było już takie, wiecie, idealna przemiana z pustej ściany na ciekawszą ścianę. Uwaga! Mamy tutaj kącik Marysi. Łóżeczko, proszę bardzo. No i tak jakoś tam pusto jest w tym kąciku Marysi. E, półkę już zaraz będę wieszał. Dobra, trzyma się. Mam taką kołderkę w owieczki. Jeszcze mamy w misie, więc jeszcze nie wiem, co tutaj będzie dokładnie. Poduszeczkę, kwiatuszka. No i mamy jeszcze takie mm, króliczki, które jeszcze nie wiem, jak powieszę. Czy to na półkę, czy to na łóżko. Najlepiej by było tam. No zobaczymy. To tyle na, na dzisiaj. Zapraszam Was w następnych dniach. Będziemy tu jeszcze trochę rzeczy robić. Hejo! Dzień dobry! Martyna już y, robi śniadanko. Co tam robisz? A, parówki?
Zostały dwie, więc robię parówki i jajka.
Aha, dobra. A ty, Marysia, co ty robisz? A ty jesteś zła. Marysia ogólnie tak trochę udaje. Mm. Hapsa? Hopsu, moje maleństwo małe. Daszek? Ui, ui.
Kocham cię bardzo. Wiesz? Ej, zobacz, czy ona nie jest rozpalona?
Ona teraz na słońcu leżała, Mateusz. Siedziała, znaczy nie leżała.
Hmm. <laughs> Co to mi mówił, że ona się opalała?
Siedziała tylko. No i płakała, że ją słońce razi.
I tutaj jest e, ta naklejka, która do nas przyszła. Mamy też już y, warkocz, mamy plakat y, z ramką i sobie zobaczymy. A, kolor muszę zobaczyć się w ten sposób. O, on jest taki beżowy. Y, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A Maria dzisiaj, no pochwal się, spała sama w łóżeczku całą noc. Prawda? Jak się czujesz? Jak tak sama, jesteś już taka dorosła? Co? Co ty, Martyna, myślisz? Nie nagrywam Martynę, bo jest w piżamie jeszcze.
No, że to super zmiana, natomiast jeszcze potrzebuję, żeby do niej chodzić do łóżka i niestety potrzebuję mnie i to jest, trwa bardzo długo.
No i to trwa czasami od pół godziny do dwóch godzin, tak nie nawet może to trwać. Marysia na przykład chce chodzić po domu. A, a. W tym, tej nocy chyba pół godziny czy godzinę.
No, <clears throat> to zależy.
No, a w tej nocy
Tej nocy myślę, że minimum pół godziny, a może nawet i więcej.
z pół godzinki trwało to. Martyna poszła, położyła się w łóżeczku Marysi. Tak się udało ją uspać, no i tak już do samego rana, więc bardzo, bardzo fajnie. W ogóle cudownie mieć łóżeczko, łóżko dla, dla siebie.
Mhm.
Dla nas.
Tak.
Tyle nagle miejsca i... No. A na śniadanko mamy jajecznicę, parówkę sojową, kanapkę z awokado, tost, ym, pomidor. No ciekawe śniadanko. Naprawdę. Marysia ma bardzo podobnie, tylko Marysia lubi wszystko osobno, czyli na przykład awokado nie jest na chlebku. Woli je jeść osobno. Marysia sama włączyła telewizor? Pomóc ci? Tak. Proszę. O, jeszcze kilka rzeczy dzisiaj. Jadę do dentysty niedługo, yy, więc jadę do dentysty, później, no jak dzisiaj też pracuję normalnie.
I zakupy.
A ty... A, zakupy jeszcze dzisiaj.
I musisz kupić, pamiętaj, żebyś kupił truskawki, jak będziesz wracał od dentysty.
Dobra, truskawki. No, przypomnij mi jeszcze jak coś.
No, więc tyle. I jemy śniadanko. Tutaj mała polecajka. Mamy tutaj creme de la creme. To jest y, zapach trufli z orzechami. I mamy ten dyfuzor w kuchni. To jest tak przepiękny zapach i za każdym razem jak wchodzę do tej kuchni albo do domu, to czuć właśnie ten zapach i to jest tak przy... To jest tak dobrze się przy tym je, że to jest takie słodkie, wiesz, aż się nie chce jeść słodycz sami.
Pokazuję tacie stopę.
Stopę mi pokazujesz? <laughs> A ty co powiesz, Martyna?
No, że to jest taki w sumie dobry zapach kuchenny. Można e, oszukiwać, że się codziennie piecze ciasteczka. Lub jakieś ciasto.
Mhm.
A się tego nie robi.
Tak, ty, ty nie, raczej nie robisz słodkich rzeczy.
Czasami zrobię, ale raczej robię tylko jak ktoś ma przyjść.
Papa! Pomachasz mi? Oj! <laughs> Oj, Martyna, nie dźwigaj.
A co mam zrobić, jak tutaj się ktoś na mnie rzuca?
Papa! A gdzie ty idziesz? Zabawa, bawić się? Idziesz się bawić? O, takie kręciołki masz. <laughs> Tak. Marysia sama włączyła telewizor dzisiaj. Hej, lecę, moja ciężarna żona.
Swoje skarpetki.
<laughs>
No, weź je do prania.
No wezmę, no. To są, Martyna, twoje! I co? I co? Martyna, to są twoje skarpetki.
Dobrze, no może moje, no teraz tak wyszło po prostu, ale codziennie leżą twoje.
Mm, ale co twoje wyszło?
A to wyjątkowo. Twoje też gdzieś tutaj są, na pewno.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o zabawki, to też wam pokażemy trochę nowych zabawek, bo wczoraj z okazji Dnia Dziecka Marysia dostała już wcześniej, no bo to był film ze współpracy. Wczoraj kręciliśmy film ze współpracy z Sinsay i yy, no Dzień Dziecka u nas był wcześniej, no bo trzeba było na, yy, z okazji Dnia Dziecka też wrzucić taki film.
Jabłuszko. A tutaj co jest? Kapusta.
Yy, no ale dla nas to okej. Też nie mamy tak, że w każde święto trzeba idealnie w, w sam ten jedyny dzień po prostu świętować.
Truskawka.
My lubimy sobie wychodzić spoza szeregu i, i świętować nie tylko dni święte. No znaczy to też nie jest święte, no ale wiecie, o co chodzi.
No.
Więc y, dzisiaj y, też przy okazji, jak się uda, to pokażę wam kilka zabawek z tej współpracy. Y, bardzo fajne zabawki mamy. Tutaj Marysia kolejną. Co tam jest? Marysia mówi na kredę Mimi. Jak na wiele rzeczy chyba.
Ona, że malu, malu ona mówi.
A w malu malu.
Tak.
O, i tutaj jeszcze jest taki do, Magnetyczny rysownik.
Te kredy możesz dać, wiesz co, schowaj je, bo ja się boję, że rozwali je.
Dobra.
Schowaj je.
Czekaj, bo twoje skarpetki trzymam w ręku. O.
To chcesz? No to chodź.
<laughs> Buziaki. No dobra, to czas do pracy. Mam trochę projektów ostatnio. Dzieje się. Więc trzeba lecieć do pracy. A tutaj, słuchajcie, pudełko z naszych współprac. To może ja wam pokażę. Tu mamy um, tą pościel z Sinsay. Książki, generalnie takie rzeczy od pu- z Pucia. Z Puciem uwielbiamy współpracę. Nawet ostatnio wybraliśmy też um, taką choinkę, bo Marysia uwielbia puzzle, więc o, to kupiliśmy w, w jakimś Tedim, już nie pamiętam gdzie. E, to faktycznie jest tak kupione. Tu mamy takie naklejki z dinozaurami. To są takie wielokrotnego użytku te naklejki. E, puzzle. No i te puzzle są takie od trzech lat, no ale zobaczymy, może się uda wcześniej wprowadzić. A to jest od, od, do odrysowywania na papierze. E, takie, takie rzeczy. To jest taki miły dodatek do naszej działalności w internecie. E, I w ogóle bardzo mnie osobiście to mega cieszy, że mamy tę współpracę, że ludzie chcą z nami współpracować. I to jest tak, że te współprace później wracają. To znaczy, że ludziom się, markom się podobają te współprace z nami. No dobra, czas się wziąć za pracę. Trochę trzeba popracować. A co ty tam robisz? A co ty tam robisz?
On sobie czyta.
<laughs> Dzień dobry! Jaka ty jesteś śliczna, pokaż! W ogóle tu już jest walizka, czeka i...
I bałagan.
I bałagan, ale no... A ty na piłce sobie skaczesz, rozumiem.
Nie no, siedzę, czekam.
W podskokach idziesz na ten podwórko. Jaka ty jesteś piękna dama! Śliczna! Jeszcze wodę bierzesz?
I trzeba zamknąć, no masz rację.
Dobrze.
Kto do nas przychodzi?
Kto przychodzi? Dzieci? O, o jeszcze tutaj polecajka. Słuchajcie, tu mamy Aurorę. I ona jest świetna generalnie, bo jest naprawdę najbardziej chyba... Mm, najmocniejsza jest. I po wejściu do nas, do domku właśnie czuć Aurorę. Dobra, idziemy na dwór, tak? Idziesz się bawić z dziećmi?
No, dzień dobry.
<laughs> Jak się cieszę.
Co wy macie?
<laughs>
O, zapraszamy.
Słyszeliście, jak się moje dziewczyny cieszyły? Już mówię, gdzie mam skręcać.
A Mar- Marysia też się bardzo cieszy zawsze na widok.
O, no. Jak ja mówię, że przyjdą dzieci, to słuchaj, o, i się bez problemu ubiera na dwór.
Dużo osób o ciebie pyta, w ogóle jesteś gwiazdą na moich <laughs> vlogach.
Tak, jakoś, wiesz co, czytałam te komentarze i nie <laughs> widziałam tego.
No. No. No co, no pytają o ciebie. <laughs> Podoba ci się?
No.
Oj, wszystkie kredy wysypała się Milka.
Bo powiedziała, że no ale że mogę w piątek przyjść na oddział i bo ona ma też inny oddział, wiesz, położną.
Co będziemy rysować? Ogromne uszy.
Poszłam w ogóle tańszego, więc już też się zdenerwowałam, bo tyle kasy
Ale plotkujecie.
te moje wszystkie, tych moich lekarzy i te leki i wszystko, więc
Słuchajcie, Marysia sama z siebie zaczęła jeździć na hulajnodze. Wcześniej w formie rowerkowej, a teraz? A, że tak! Ale wcześniej jeździła już tak naprawdę. Jedną nóżkę połóż, o, no. Połóż jedną nóżkę na hulajnodze. I jedziemy. No dobra, no jeździła przez chwilę, no naprawdę, uwierzcie mi. Super! O, o, poczekaj, pokażę ci. O, tutaj. Proszę bardzo. Gdzie damy ten mikser? A tu może zobacz.
no od razu, znaczy tam od razu, tam do łazienki.
No, super. Teraz misia. Gdzie jest misio? Tam jest Lala. I jest misio! Brawo! No to ja już jestem po. Miałem fluoryzację i czyszczenie zębów. I taką jakąś dziwną pastę. Pójdziemy jeszcze po truskawki. Ale gorąco. Kilo, kilo truskawek za siedemnaście złotych. Więc ceny już się zmniejszają, nadal jest drogo. Co do samych truskawek, no jedna taka spleśniała jest, więc to jest zły znak. Podobno jak jest jedna spleśniała truskawka, to to już jest złe. To już znaczy, że nareszcie jest yy, pleśń. No ale zobaczymy, słabo trochę. No i może nie będzie tak źle. Wracam do domu.
Strasznie gorąco jeszcze w tej bluzie. A czemu już Natalia idzie?
Mają spać, my też idziemy spać.
Idziecie spać, no.
Pa, pa!
Wróciłem do domku. Dziewczyny idą spać. Marysia je sobie podjada kabanosik.
Tak.
A ty jak się, Martyna, czujesz?
Dobrze.
A jak powiedz, czujesz się w ciąży pod koniec?
Cię, ciężko.
Ostatnio bardzo na tym vlogu mówił, mówiłaś, że już tak ciężko ci. A czujesz różnicę przez te kilka dni?
Znaczy to, co czuję, to troszkę mniej mnie za, przestał, troszkę mniej mnie bolą plecy.
O, no to jest lepiej, tak?
Nie wiem w sumie czemu, więc to jest super. No ale wejście na górę, na dół to jest dla mnie mega zadyszka. Więc i przekręcenie się z boku na bok. To jest straszne.
Mhm. Idę do pracy. Buziaczki, papa! Pa. <laughs> Lecimy jeszcze trochę popracować, a później bierzemy się za Marysi kącik. W ogóle chyba pierwszy raz się zdarzy tak, że nagrywam, no może już tak było, już nie pamiętam, że nagrywam e, dzisiaj vloga, którego puszczę jutro. E, więc to też tak będziecie mieć bardzo aktualny vlog. No dobra, skończyłem robotę i lecimy niedługo do sklepu. Teraz tak sobie myślę, czy mi się uda ten kącik zrobić dla Marysi, ale postaram się. No i z ostatniej chwili informacja, Marysia jedzie dzisiaj do dziadków, więc my z Martyną dzisiaj śpimy. Cieszysz się, że idziesz do babci? <laughs> Ale ty świrek! A tu co masz?
Lalo. To jest pieczątka.
Pieczątkę. Jedziesz do babci? Do kurek? Tak się cieszysz? Ty robisz listę.
Robię listę zakupów, no.
Ach, jadę dzisiaj do kina z moim bratem. Jedziemy na Mission Impossible. Nie wiem, czy tak się wymawia. E, więc się nie mogę doczekać. To jest prawdopodobnie moje ostatnie kino na jakieś pół roku.
Dopóki maleństwo się nie urodzi i trochę nie urośnie, bo nie wiem, jak ja zostawię Martynę z dwójką dzieci, no ale zobaczymy. Martyna, dzielna dziewczyna, <laughs> może, może mnie puści jeszcze do kina, ale tak się nastawiam już na wiecie. Dzień dobry, chciałem dać tylko wam znać, że to nie jest koniec vloga. Wyjątkowo nagrałem tego dnia bardzo dużo, ponad godzinę czasu materiałów. Nie uda mi się po prostu tego zmontować na czas. No i nie chciałem, żeby vlog też trwał ponad czterdzieści czy godzinę czasu, więc spodziewajcie się drugiej części. Mam nadzieję, że niedługo wrzucę. Mam nadzieję, że nikt się nie poczuł urażony, że to tak nagle przerwałem. Trzymajcie się i dobrego weekendu, no z końca soboty i dobrej niedzieli. Cześć!